Cześć, z tej strony Creepcio, przepraszam, mówię po swoim imieniu i mi się myli. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek, już 14 odcinek z Craftsman. Oj, idzie nam to szybciej niż każda gra. Okej. O. Jak ja nie lubię tych. Jest dzień czy noc? Nie lubię za bardzo nocy. A siekierka jest na stanie rozwalenia. Okej, dzisiaj jest ten odcinek. Nie wiem, czy zauważyliście, w poprzednich odcinkach gadałem jakoś inaczej. Miałem katar, teraz mi trochę przeszedł, więc jest okej. Och, to sianko tutaj tak trochę wzrosła ilość. A skończy się miejsce, może powiększę to. Chodźmy. A po co ja tu idę? Ogólnie przyszłem tutaj po... Tak, dokończenie tego domu już powoli kończymy, tylko teraz zrobimy podłogę. Ej, właśnie, musimy pokopać kamienną łopatę i rozwalić ten dirt stamtąd. Wiecie, żeby zrobić podłogę. Więc kopiemy się. Ej, co ja robię? Dlaczego tutaj akurat? Przecież my tutaj mamy to. Okej, nie będę zużywać siekierki, bo już się prawie niszczy. Zobaczcie, ile... To jest... Że kurde. No dobra. Dopiero to się zaczyna odcinek, a my już powoli zaczynamy temat budowania i kopania. Chyba w każdym odcinku w końcu tak mam. Okej, znowu zmiana narzędzia, nie na coś takiego. Dobra. Okej, kopiemy. Ej, po co wziąłem dwa? Przecież jedno. Wiem, cały czas ten drewniany kilof, może sobie to zmienię. No, przydałoby się. Drewniany cały czas słabo. Mamy jakieś patyki? No nie, coś my to biedni jesteśmy. Same jakieś najgorsze chyba rzeczy do budowy. Okej. Wiem. O, owieczka. Z daleka trochę świnka, trochę owieczka. Nie wiem, coś mi się tak młotka pomyliła ze świnką. Ej, kto w moim pierwszym filmie mnie zauważył, że to jest Craftsman, a nie normalny Minecraft? Napiszcie w komentarzu. Kto w moim pierwszym filmie, kto obejrzał.
Jestem bardzo ciekaw. Bo to szczerze wiele osób zauważa, że to nie jest oryginalny Minecraft. No to choć bardzo podobne jest do Minecrafta, no to jest okej. Ej, czyż jak w jakimś Minecraft Animation, kiedy patrzę na to Jesse'ego. Może jednak zmienia żelaznego golema. Trochę wyglądam jak żelazny, więc może jednak jakiś zupełnie inny. Piszcie w komentarzu, jaki wasz jest ulubiony skin z Craftsman. Wiem, możecie albo to, albo tamto, co poprosiłem o komentarzu. A jak nie chcecie u mnie pisać komentarzu, to wcale. Okej. Właściwie trochę do kopania to jest... Ma trochę do tej łopaty. Okej. O kurde, rozładowuje mi się. Dobra, ten odcinek nie będzie aż taki długi. Tylko zrobimy sobie tutaj tą podłogę. O kurde, skończę... Rozwaliłem całą trawę. Nie przypominam sobie czegoś takiego. Fajnie, będzie lepiej, nie będę mieć jakiś ziarenek. O kurde, coś tutaj ciemno. Że... Nie, od 15% raczej się nie wyjaśnia nic. Okej. Tutaj naprawdę jest ciemne pomieszczenie. Choć tam mam tutaj całą ścianę naprawdę pustą. Nie ma żadnego... Zostawię to bez komentarza. Żadnej tutaj nie mamy klocka, może ten. A tak to nic. Więc dziwi mnie to. O nie! Spoko. To na szczęście nic nie zmienia. Tutaj nie ma czegoś takiego, że nie zapisana gra. O, gdy tak było, no to by miał przerąbane. Bo na Xboxie ogólnie nie potrafię zapisywać, wiesz co, to jest kupa. Okay. Ile dirtu. Cześć, jakbym cofnął się w czasie o miesiąc w moim pierwszym filmie. Kopiąc to. Lub budując farmę. To też całkiem stary mój filmik. Okej. Wow. Znów tutaj.
O, i teraz będzie to wyglądało lepiej. Ej, czy mi się tylko zdaje, czy to mnie starczy? Nie no, miliard filmów. Chyba trzeba nagrać serię. Chyba trzeba dodać playlistę z te budowa jednego domku. Masakra. Ogólnie zobaczcie, mam 15%. No i trochę lipne to jest, jeśli zajmie zbyt długo. Okej, chodźmy. Sorry, jeśli dużo gadam, jeśli komuś to przeszkadza, miałem komentarz, że 100% lepiej, ale jednak moim zdaniem ten głos może innym osobom przeszkadzać. Ale co tam? Przecież od tego dostaję komentarze z tego powodu, że mam głos. O kurde. Chciałem dawno to załatwić, ale takie... Dlaczego to jest trawa nadal? Tak, tą ścieżkę nie zrobiłem dokładnie. Od dawna już ją mam. Się nią nie interesuję. Chodźmy dalej, no. Obstawiam, że ten odcinek potrwa z 10 minut. No już 7, a ja kończę. No może nie kończę, ale już tak zaczyna się. No trochę ponad 10. No dobra, chodźmy. A i to siano zanieśmy do wsi. Wiem, głupie to jest, że robię miasto i wieś w Minecrafcie. Taką mam inspirację, że robić rzeczy z prawdziwego życia w Minecrafcie w grze. Może w Craftsmanie, przepraszam. Mówię do to Minecraft, żeby się nie obrażać, że nie mam Minecrafta. Przez to, że tylko gram Craftsman, angielscy youtuberzy mi piszą, bo oni nagrywają tylko Craftsman. Straszne. Oczywiście też trochę Minecrafta. Jeśli napiszcie w komentarzu, kto przez cały czas nie zwrócił uwagi na to, że to wcale nie jest Minecraft. Jestem tak ciekawy tego. Okej. No, zbieram sobie to tego. A to najlepiej rozwalić, no to w następnym odcinku ostatnia ściana.
Szczerze mówiąc, to jest taki Bob budowniczy ze mnie, jeśli chodzi o nagrywanie. Creepcio budowniczy. Szczerze mówiąc, faktycznie to robię taki czas, jak się buduje domy. Przynajmniej remontuję. Dobra, i skończymy. Wow. No i nie wygrałem zakładu, że potrwa to tak 10 ponad minut, no bo skończyliśmy. No i na razie, cześć.